Na ferie można się zapisać na każdy dzień, kiedy nam pasuje. Od poniedziałku do piątku prowadzimy zajęcia od ósmej do trzynastej. Zapisy przez naszą stronę internetową, na, na maila prosimy przesyłać zgłoszenia. Na zajęciach uczymy się, co z konikiem tutaj robić. Oczywiście jazda konna przede wszystkim, na to dzieci najbardziej czekają, ale uczymy także tego, jak obchodzić się z koniem, jak na co dzień, jakie one są, co potrzebują, na czym polega pielęgnacja konia i ogólnie przebywanie z koniem. Wszystkiego można się tutaj nauczyć. Nasi instruktorzy, mamy wykwalifikowaną kadrę, jesteśmy ośrodkiem certyfikowanym P Z J u, więc jak najbardziej nasi instruktorzy wszystkiego nauczą, nie trzeba mieć tu żadnych umiejętności, o wszystkim powiemy, wszystkim można się od nas dowiedzieć. Moim zdaniem jeździectwo nie ma wieku. Od, moje dziecko już siadło w wieku sześciu miesięcy, jeżdżą dorośli, jeżdżą dzieci, nie ma tutaj wieku, mamy od kucyków do dużych koni, więc dla każdego znajdzie się tutaj miejsce. Na zajęciach, jeżeli chodzi o zajęcia na hali, to limit jest dziesięć osób. Tak? Mamy tutaj oczywiście nasze ukochane wolontariuszki, które są naszymi zawodniczkami, jeżdżą u nas, pomagają nam, ale mówię, dziesięć koni to jest, to jest limit po prostu dla bezpieczeństwa.